Cześć, moi drodzy, pokażę Wam, w jaki sposób możecie odebrać swoje skórki do Minecrafta. Jeśli na przykład kupiliście klocki Lego i macie do odbioru zestaw skórek z klocków Lego. Tak samo jeśli macie z Minecoinsów, tak samo z płatków z Creeper Crunch. No i tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. Początkowo oczywiście, jeśli chcemy odebrać taką skórkę, no to musimy zalogować na stronę minecraft.net. Macie do niej link w opisie. I tak samo ten link, który Wam tam podesłałem, jest to link, który daje Wam możliwość odebrania tych kodów. Ale jak wejdziemy w link, najpierw musimy wybrać opcję zaloguj się w prawym górnym rogu ekranu. No i wtedy, gdyby Was przekierowało na inną stronę niż tą aktualną, którą widzicie, to po prostu cofnijcie się na tą stronę, na której byliście prędzej, lub jeszcze raz wejdźcie w ten link. Będziecie na nim już zalogowani, ale będziecie mogli ponownie wejść w tą stronę, żeby wpisać te kody. No i jeśli macie aktualnie już taką skórkę do odebrania, to wpisujemy kod na przykład w tym miejscu i wybramy opcję wyślij. Tak samo jeśli chodzi o Minecoinsy i tak samo jeśli chodzi o płatki z Creeperem. No i moi drodzy, to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli film dla Was przydatny, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli planujecie kupić Minecrafta Premium, to w opisie macie link do strony, która porównuje ceny wszystkich Minecraftów z oficjalnych sklepów, takich jak Media Expert i tak dalej. Więc możecie sobie wpaść i zobaczyć, jaki Minecraft aktualnie jest najtańszy, a może będzie jakaś fajna oferta, która będzie opłacalna i może będziecie chcieli go kupić. To z mojej strony tyle, moi drodzy, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.